Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Tak patrzyłem dzisiaj, co tam Wam przeczytać. No to zobaczyłem, że są krwawe kruki. A, dalszy ciąg organizacji zakonu. Bibliotekarze krwawych kruków, podobnie jak inne zakony, zakony Astartes, krwawe kruki utrzymują librarium potężnych psioników, którzy są wysoce utalentowani i wytrenowani na mistrzów władania mocą osnowy. Każdy zakon wybiera swoich bibliotekarzy na swój sposób. Mogą tego dokonywać poprzez rekrutację ze swoich światów rekrutacyjnych, dobierając ich z grona swoich nowicjuszy lub rekrutując młodego psjonika z szeregów uczniów szkół scholastyka Psychana Adeptus Astra Telepatica. Bibliotekarze zakonu spełniają także bardziej tajemnicze i wyspecjalizowane role, włączając w to zarządzanie w Wielkim Librarium na Omnis Arcanum, i tajnym zakonem Pajkana, które utrzymuje sanktorium Arkanum na pokładzie barki bitewnej litanii Fury. Fury, Litanii Fury. na omnis Arkanum przechowuje się niezliczone zwoje, tomy i silniki obliczeniowe na dyskach i stronach, których można znaleźć kronikę zakonu. Można tam znaleźć także zwój honoru oraz starożytną i często zakazaną wiedzę z zakresu odkryć zakonu. Droga do zostania kosmicznym Marin jest długa. Uciążliwa i przepełniona niebezpieczeństwami. Ale w porównaniu do drogi, jaką aspirant musi pokonać, by zostać bibliotekarzem, trening kosmicznego Marin wydaje się być mrzonką. Mordercze próby i przerażające testy sprawdzające siłę woli aspiranta, jego charakter i psioniczną odporność są konieczne, by dowieść, że przyszły bibliotekarz będzie dość silny, by przeciwstawić się zagrożeniom czającym się w osnowie. Ci z aspirantów, którzy polegną w próbie wywyższenia na bibliotekarzy Zazwyczaj umierają w wagoni, w czasie jednej z prób, bądź wykonuje się na nich jak najszybszą egzekucję, jako że mogą stanowić potencjalne zagrożenie, będąc niczym latarnia morska dla demonów z osnowy. Wśród nich jest jeszcze trzecia grupa. Są to ci, którzy polegli w jednym z wielu testów, ale ich ciała i umysły są tak zniszczone, że albo nie można już dłużej nazwać ich zdrowymi na umyśle, albo ich cielesna forma nie przypomina już dłużej ludzkiej czy nawet humanoidalnej. Ci biedni nieszczęśliwcy są spętywani pentagramatycznymi, opatrzonymi pieczęcią łańcuchami i zostawiani w odizolowanym miejscu Omnis Arcanum, znanym tylko jako Wieża, gdzie ich przypadki są studiowane przez zakonnych bibliotekarzy chcących zgłębić swój poziom zrozumienia tego, co dzieje się z upadłymi aspirantami i w jaki sposób można ich lepiej wykorzystać. W tym przerażającym miejscu słychać echo odległych, szaleńczych krzyków. Unikają go wszyscy. Prócz tych, których zadaniem jest przetrwać niszczący duszę terror tych, którzy zostali skazani na to miejsce. To, co dzieje się za zamkniętymi i zapieczętowanymi drzwiami wieży, pozostaje tajemnicą, ale wokół tego miejsca krążą mroczne opowieści o bestiach przyzwanych za zasłony, którym na krótką chwilę pozwolono zamanifestować swoją cielesną formę w rzeczywistości. Rzetelność tych opowieści nie jest absolutna, ale jeśli komukolwiek udałoby się dowieść istnienia takich rzeczy w wierzy, mogłoby to doprowadzić do zniszczenia zakonu. Psioniczne umiejętności bibliotekarzy krwawych kruków obejmują wzrok bitewny. Bibliotekarze krwawych kruków są w stanie przebić się przez mgłę siłą umysłu, rzucając swoim psionicznym okiem na tyle wysoko i daleko, by mogli dostrzec całe pole bitwy, cały świat. Czy też nawet cały układ gwiezdny w poszukiwaniu wskazówek na temat ruchów i sił swoich wrogów, których zwykle imperialne radary nie byłyby w stanie dostrzec. Bibliotekarz może wykorzystać swój psioniczny potencjał na dwa różne sposoby, wybierając sposób aplikacji psionicznej mocy, nim ją zamanifestuje. Pierwszy sposób zapewnia przewagę taktyczną w walce i jest najbardziej skuteczny, gdy siły zakonu są związane walką. Dzięki wzrokowi bitewnemu bibliotekarz. Jest w stanie dostrzec wszystkie istoty o wrogich intencjach w zasięgu działania umiejętności. Nie sprawia to, że bibliotekarz aktywnie widzi, jak wróg porusza się i planuje kolejne manewry, ale nie mniej jest to dla niego informacja na temat obecności wroga w regionie, jego ogólnym kierunku poruszania się i odległości od jego obecnej lokalizacji. Na dodatek Wzrok bitewny pozwala bibliotekarzowi na dostrzeżenie wrogów ukrytych za osłoną, co jest szczególnie przydatne w czasie prowadzonych przez zakon szturmów. Drugim sposobem na wykorzystanie tej umiejętności jest zdobycie strategicznej przewagi w regionie poprzez skupienie się bibliotekarza na szczegółach postawionego przed siłami krwawych kruków zadania, co pozwala im się lepiej przygotować do nadchodzącej walki. Poszukiwacz prawdy Bibliotekarze krwawych kruków spędzają wiele lat swojego życia na poszukiwaniu i zdobywaniu wiedzy, chcąc odkryć tajemnice związane z początkami zakonu poprzez odkrywanie tajemnic przeszłości. Poszukiwacz prawdy pozwala bibliotekarzowi na wyszczególnienie wskazówek, które badane zwykłymi fizycznymi metodami mogłyby zostać przeoczone. Szepczący w osnowie, bibliotekarz może wsłuchać się w mamrotanie osnowy i odkryć, Tajemnice jego mieszkańców, przesiewając hałas i szaloną paplaninę w poszukiwaniu ziarna prawdy. Nie jest to zbyt bezpieczna takry, praktyka. Wielu bibliotekarzy nawet nie podjęłoby się takiej głupoty, jak wsłuchiwanie się w odgłosy dochodzące z Empireum. Jednak w zakonie krwawych kruków powszechnie znana prawda głosi, że prawdziwej wiedzy nie da się zdobyć bez odrobiny ryzyka, tak samo jak nie da się ukraść również bez odrobiny ryzyka. E, dom zakonu. We wczesnych latach istnienia Zakonu krwawe kruki rezydowały w swojej fortecy klasztornej Selenon, z której murów rozciągał się widok na miasto Rój o tej samej nazwie, na planecie Aurelia, znajdującej się w podsektorze Aurelia w sektorze Corianis segmentum Ultima. Sama planeta była technologicznie zaawansowana i oferowała swoim mieszkańcom dobrobyt w zamian za ciężką pracę na rzecz, na rzecz utrzymania planety jako ekonomicznego serca całego regionu i dumnej łatki stolicy całego podsektora. W późnych latach 40. milenium burza osnowy, wezwana przez wielkiego nieczystego Ulkaira, pochłonęła planetę i wessała ją do empireum w czasie walki z krwawymi krukami. Demon został pokonany tylko dzięki mistrzowi zakonu Moriachowi i bibliotekarzowi Azariachowi Kairasowi, którzy zapieczętowali go w sercu Aurelii. Nie sprawiło to jednak, że planeta wróciła na swoje miejsce. Aurelia przepadła w odmentach osnowy i nie pojawiła się w rzeczywistości przez niemal całe następne tysiąclecie. Kiedy jednak wróciła do rzeczywistości, w kampanii Chaos Rising Down of War II to już takie moje przy, przypomnienie nie przypominała dawnej siebie. Stara Aurelia była teraz zaledwie wspomnieniem. Jej powierzchnię pokrywał gruby lód, na którym żyły wyłącznie demony. Wraz z utratą Aurelii, krwawe kruki zostały zmuszone do kontynuowania swojej służby na pokładach okrętów zakonnej floty. Rekrutując nowe pokolenia kosmicznych marins z powierzchni pozostałych, zamieszkiwanych przez ludzkość, światów pod sektora. Jako zakon funkcjonujący w, tej, w ten sposób, krwawe kruki nie mogą powiedzieć, że mają oficjalną siedzibę główną. Zamiast tego, ich forteca klasztorna znajduje się na wielkiej barce bitewnej omnis Arcanum, która jednocześnie pełni rolę librarium sanctorum. Reszta sił zakonu służy na pokładach krążowników uderzeniowych i innych barek bitewnych, które przypisano do zakonu wiele stuleci wcześniej, w pierwszych latach istnienia zakonu. Większość neofitów krwawych kruków wywodzi się ze światów pod podsektora Aurelii, włączając w to takie planety jak pustynny, feudalny świat Calderis, pokryty dżunglą dziki świat Typhon Primaris i położony w ich pobliżu świat Rui Meridian. Jednak już od kilku stuleci żaden neofita z tego świata nie ukończył pomyślnie prób krwi. Z wy wyjątkiem jest sierżant Tadeusz. Tadeusz jest pierwszym Astarte z krwawych kruków, wywodzącym się z meridianu od stuleci. Przy bliższym poznaniu go można się dowiedzieć, że zanim został zrekrutowany przez kapitana Daviana Tula, dowodził ulicznymi gangami jednego z rojów. Wielu braci bitewnych powtarza jak mantry, że utrata świata Calderis. Doprowadziłaby do upośledzenia, a na dłuższą metę do śmierci krwawych kruków, które nie byłyby w stanie rekrutować nowych pokoleń kosmicznych Marines. Z tego powodu obrona pod sektora przed tyranidami została uznana za dość ważną, by zmobilizować trzecią i czwartą kompanię Zakonu. Zwyczajem trzeciej kompanii było rekrutowanie aspirantów z powierzchni planety Cyrene, jednego ze światów podsektora Aurelia, miało to jednak miejsce tylko do czasu, gdy Gabriel Angelos. Doniósł inkwizycji o szerzącym się tam zepsuciu. Wskutek donosu Angelosa, Cyrin została oczyszczona z wszelkiego organicznego życia. Spaczenia chaosu nie dało się tak łatwo wykorzenić. Jedynym wyjściem na ocalenie całego podsektora było wydanie rozkazu eksterminatus. Aurelia pojawiła się w przestrzeni podsektora w 41. milenium, tysiąc terrańskich lat po tym, jak przepadła w Osnowie. Pojawieniu się Aurelii w podsektorze towarzyszyło przybycie sił Czarnego Legionu, które zostały powstrzymane przez heroizm III i V kompanii Krwawych Kruków, które zaprzepaściły szanse sług chaosu na urzeczywistnienie swoich planów co do podsektora. To, co zostało z Aurelii, istnieje w przestrzeni materialnej do dnia dzisiejszego. Obecnie planeta jest monitorowana zarówno przez Krwawe Kruki, jak i przez Inkwizycję. Co więcej, stacjonują na niej regimenty Astra Militarum. Choć Krwawe Kruki nie mają położonej na którymkolwiek świecie imperium siedziby głównej. Podsektor Aurelia zapewnia im stały dostęp do nowych aspirantów i zasobów amunicji oraz broni. Istnieje jednak kilka planet, które zakon faworyzuje nad innymi. Choć nie jest to do końca zrozumiałe dla nikogo w całym imperium, pewne spekulacje wskazują na to, że na niektórych światach podsektora Aurelia e, rodzi się więcej psioników niż na innych. Choć zakon oficjalnie nigdy nie zabrał w tej sprawie głosu, liczba bibliotekarzy w szeregach krwawych kruków uwiarygadnia te, i inne teorie na temat zakonu. Krwawe Kruki, podobnie jak wiele innych zakonów bez fortec klasztornych na powierzchniach imperialnych planet, rekrutują nowych aspirantów z powierzchni różnych światów. Jednakże klasa światów, z których mogą rekrutować, nie jest ograniczona, w związku z czym takie zakony lubują się w rekrutowaniu zarówno mieszkańców dzikich światów, jak i światów rojów. Jedynym podobieństwem między takimi światami w wypadku rekrutacji prowadzonej przez Krwawe Kruki jest wysoki współczynnik żyjących tam psjoników, co koniec końców prowadzi do zwiększonej liczby służących w zakonie bibliotekarzy. Jednakże w ostatnich wydarzeniach najnowszej historii zakonu jego ulubione światy rekrutacyjne padały ofiarą obcych inwazji, co z pewnością będzie miało swoje negatywne konsekwencje dla zakonu w przyszłości. Do znanych światów rekrutacyjnych Krwawych Kruków należą Kalderis. Kalderis to pustynny świat zaludniony przez niewielką populację wędrujących nomadów. Te zatwardziałe pustynne ludy zaopatrywały zakon w nowych aspirantów od wielu pokoleń, jednak ła Herszta Gorgrima poprowadziło dzikich orków tej planety do pokonania gorących piasków w fali niewyobrażalnego zniszczenia. Tylko niewielka część populacji planety zdołała z niej uciec na pokładzie okrętu krwawych kruków. Cała reszta została skazana na okrutną śmierć zadaną z łap orków. Podobnie jak w przypadku Typhon Primaris, przyszłość planety nie jest znana. Gdy Gorgrim zbierze dość chopaków, na pewno rozpocznie przygotowania do wyruszenia poza planetę, pozostawiając za sobą zniszczony, wyludniony świat. Planetę będzie można skolonizować raz jeszcze, jednak oryginalnej kultury Calderis nie da się już przywrócić do życia. Cyrene, stary świat rekrutacyjny zakonu, został oczyszczony z życia przez eksterminatus na skutek wykrytego przez Gabriela Angelosa zepsucia chaosu. Szczegóły dotyczące zepsucia planety, podobnie jak wiele innych kwestii w zakonie, pozostają tajemnicą Krwawych Kruków i Inkwizycji. Meridian. Świat Rui Meridian jest stolicą podsektora Aurelia i jednocześnie jego ostatnim zaludnionym światem po tym, jak Sireen, Calderis i Typhon zostały oczyszczone z wszelkiego życia przez działalność sił chaosu, orków i tyranidów. Sam Meridian także stanął przed poważnym zagrożeniem zniszczenia przez tyranidów, tylko cudowne przybycie do podsektora kapitana Gabriela Angelosa na czele sił III i dziewiątej kompanii zakonu, powstrzymało tyranidów od pożarcia planety. Jej pierwsi obrońcy, walczący pod rozkazami sierżanta Aramusa, zostali niemal rozgromieni w tej kampanii, mimo swojej wyjątkowości w obecnej sytuacji w podsektorze, Meridian jest jedynie marginalnym światem rekrutacyjnym krwawych kruków, jako że pierwszymi rekrutami, których planeta dostarczyła na przestrzeni ostatnich stuleci, byli sierżant Tadeusz i sierżant Aramus. Należy jednak również pamiętać o dwóch młodych chłopcach, których na aspirantów wywyższył sam sierżant Tadeusz, a którzy póki co wszelkie próby przechodzą śpiewająco. Do czasu trzeciej krucjaty aureliańskiej spora część planety uległa zniszczeniu w wyniku inwazji tyranidów i kosmicznych marins chaosu. Co więcej, wraz ze stołeczną spiralą do przeszłości przeszedł cały rząd planetarny, to czy świat powróci do dawnych lat swojej świetności w obliczu zakończenia się konfliktów w podsektorze. Pozostaje tajemnicą przyszłości. Rajhabe został utracony na rzecz przebudzonych pod jej powierzchnią nekronów. Kampania Krwawych Kruków, mająca na celu zniszczenie eldarów i nekronów na planecie, sporo zakon kosztowała, ale w jej trakcie zdołano zrekrutować kilku nowicjuszy w szeregi Krwawych Kruków. Obecnie planeta znajduje się w rękach wroga i nie jest w stanie zaopatrywać zakonów nowych wojowników. Trion, Trion Tuks III. Tritonius III należała planeta należała do grona najważniejszych planet rekrutacyjnych Zakonu. Ostatnio planeta gościła litanie Furii na swojej orbicie tuż po zakończeniu się kampanii Tartarus. Typhon Primaris, kolejny ze światów rekrutacyjnych Zakonów pod sektorze. Typhon Primaris był światem porośniętym dżunglą, zaopatrującym krwawe kruki w dzikich, ale niezwykle silnych fizycznie rekrutów. Kiedy tyranidzi pojawili się w podsektorze, ich zepsucie przeszło na Typhon Primaris całkowicie niezauważalnie i ukryło się w gęstych dżunglach planety. Do czasu, gdy siły krwawych kruków przybyły na jej powierzchnię, Typhon Primaris był już w ostatniej fazie tyranickiej biokonsumpcji, w związku z czym uratowanie planety nie było już w ogóle możliwe. Mimo to, krwawe kruki wykorzystały okazję i doprowadziły do całkowitego zniszczenia odprysków lotyroi Lewiatan, który zaatakował podsektor Aureli. W drugiej i trzeciej Krucjacie Aureliańskiej doszło do zawziętych walk między Krwawymi Krukami Gwardią Imperialną, a Kosmicznymi Marines Chaosu, Orkami, Eldarami i Ocalałymi na powierzchni Typhon Primarii z Tyranidami. Ostatecznie, w czasie trzeciej Krucjaty Aureliańskiej, planeta została poddana rozkazowi Exterminatus z ramienia Inkwizycji, która tym samym spaliła na proch całe miliony istnień. I dotarliśmy do końca dzisiejszego artykułu. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. A wiecie, jak mnie wesprzeć? Patronite, są reklamy na blogu, są reklamy tutaj. Do oglądania można też kupić biżuterię. Warto poczekać do jutra. A dowiedziałem się, jutro jest Black Friday, na pewno będą jakieś promocje, chyba nawet większe niż 20% odczyta Wojtek. Więc jeśli ktoś oczekuje coś ciekawego do wypatrzenia, e, można tam zajrzeć. E, I co? Tyle? Tyle. Trzymajcie Wejdź na Patronite się i zobaczcie projekt razu. Cześć.